Walczycie o to, żeby stworzyć nowy szlak na Wielkich Jeziorach Mazurskich. Jak ta walka na dzień dzisiejszy wygląda i od czego się zaczęła?
Znaczy to prawda, no zabiegamy o to, żeby stworzyć nowe połączenie między jeziorem Niegocin i Śniardwy, ale inną drogą niż do tej pory się pływa, czyli po drodze ominąć Mikołajki. Nie chodzi tu o omijanie Mikołajek, tylko o to, żeby połączyć Niegocin i Śniardwy nową drogą wodną, korzystając z jezior, które już istnieją, a więc jezioro Wojnowo, Buwełno, Tyrkło, to są trzy długie rynnowe jeziora, jest krótsza droga na Śniardwy. Chodzi nam o to, żeby zrobić tak zwaną pętlę mazurską, czyli zrobić taki krąg, w którym można żeglować z Giżycka na Śniardwy dwiema drogami, a więc poprzez tradycyjną, tak, gdzie płyniemy kanałami, jeziorami, zahaczamy o Mikołajki, jesteśmy na Śniardwach, ale można z Niegocina udać się troszeczkę w bok i płynąc jeziorami, które już istnieją, to jest właśnie Wojnowo, Buwełno i Tyrkło, dotrzeć również na Śniardwy. Naszym celem jest odciążenie szlaku żeglugowego, szlaku żeglownego z zachowaniem krajobrazu, z zachowaniem, jakby to nazwać, infrastruktury, czyli, żebym się dobrze wysłowił, na tej nowej drodze wodnej, która ma powstać, powstaną również porty, bo na pewno tak będzie, ale z zachowaniem tego, żeby ta ilość portów była odpowiednia, czyli nie za duża, żeby nie było tych portów za dużo, żeby one wyglądały odpowiednio, a więc charakterem odpowiadały, jakby to powiedzieć, no, charakterowi Mazur. Porty, które powstaną, mają przypominać zabudowę mazurską. O tak, tak bym to nazwał. Ponadto ilość tych portów powinna być odgórnie jakoś tam ustalona, tak, żeby to nie wyszło tak jak zwykle, że ktoś kupuje działkę, stawia sobie porcik, ktoś znowu kupuje działkę, stawia porcik i to jest tego za przeproszeniem nadźgane, każdy port jest inny, nijak to się ma i psuje wygląd. To jest ten wycinek jeszcze Mazur, który naprawdę jest piękny, dziewiczy. My chcemy zrobić to przejście, trudne zadanie, bo chcemy zrobić przejście z jednoczesnym zachowaniem walorów tego odcinka Mazur. Jest to duże wyzwanie, bo budowa samego przejścia wiąże się z dużymi nakładami finansowymi, a dwa, te względy najprościej mówiąc estetyczne, no ale o coś chodzi, tak, żeby udało się pogodzić jedno z drugim i ja wierzę, że tak się stanie, tak.
Za wszystkie miłe rady dziękuję Tobie morze.
To nie chodzi tylko o ruch żeglugowy, czyli jachty pod żaglami, chodzi także o houseboaty, czyli łodzie motorowe, te wolnych prędkości. Tutaj niestety może się komuś narażę, jestem przeciwny, żeby na takich odcinkach pływały motorówki, skutery wodne, czyli ten hałas. Lubię adrenalinę, ale tą trasę nową, która ma powstać, bym wyłączył. Nie wiem, jak to ekonomicznie będzie podyktowane, natomiast powtarzam, jesteśmy za powstaniem tej drogi wodnej, ale z bardzo ostrymi obwarowaniami, żeby to zachowało swój charakter. Wiem, że tak się da zrobić, czyli zrobić nową drogę wodną, zrobić porty w charakterze, czyli takie z biglem, żeby były z jajem i odpowiadały charakterowi Mazur, zabudowa, plus ilość tych portów, żeby nie była za duża i trzy, żeby tam no, nie było autostrady, o tak.
Wpakuję na mieliznę, wpakuję na mieliznę, albo nam łódź wywróci.
Mówimy teraz aktualnie o połączeniu jeziora Wojnowo i Buwełno, czyli akcja Pętla Mazurska. Jak na dzisiaj wygląda cała ta sprawa?
No, dzięki między innymi naszym staraniom sprawa została zauważona. Na chwilę obecną zainteresował się tym, tak najprościej, kolokwialnie mówiąc, zainteresował się Ełk, który dąży do tego, żeby połączyć Pojezierze Mazurskie, tak, czyli szlak Wielkich Jezior Mazurskich, połączyć z Pojezierzem Augustowskim. Będzie to szlak 200-kilometrowy, a to, co my walczymy, czyli połączenie Niegocina ze Śniardwami, tą krótszą drogą, czyli jeziora Wojnowo, Buwełno, Tyrkło, to jest jedynie wycinek tego wielkiego projektu. Działania Ełku uważam za plus. To jest połączenie działań dwóch województw, bo warmińsko-mazurskiego i podlaskiego. To się wiąże z wielkim projektem unijnym. Nie chciałbym teraz gafy popełnić, ale to jest program unijny dla Polski Wschodniej. Coś koło tego. Nie jestem biegły w tych nazewnictwach, ale chodzi nam o to, żeby zrobić to nowe połączenie wodne. Ełk w to, mówiąc tak wprost, wszedł.
Wpłynął.
<laughs> Wpłynął, ale sięgnął po temat jeszcze szerzej, czyli zahaczył aż o Pojezierze Augustowskie. Naszym tutaj lokalnym, czyli Giżycka, Mikołajek nawet interesem jest to, żeby udrożnić tą drogę na tej trasie, na której powiedziałem. Bądź co bądź, ja osobiście bardzo pochwalam działania Ełku, tylko tak jak mówię, to co nas interesuje, ta budowa nowej drogi wodnej z zachowaniem tych walorów, o których powiedziałem.
Trzymamy kciuki, to może dojść do skutku?
To musi dojść do skutku, to dojdzie do skutku.
Bo kiedy śpiewu nie ma, bo kiedy śpiewu nie ma, Neptun się będzie gniewać.